Cweluchy, akcja cweluchy! Pięknie. Brawo! To trzeba już brawo bić. Baranie jaja się gdzieś, kurde, luzują, może jest teraz one się kurczą, bo jest też gorąco. No i to może się kurczyć, kurwa. Chuj wie, no nie wiem, tak sobie myślę. Bo dziura jakby była, no to też, bo to się ułoży gdzieś, podskoczy i no i to tak to wygląda później, nie? No tu już trzeba brawo bić, no niestety. Cweluchy w akcji! Wyjeżdżam z zakrętu, cweluchy wyprzedzają na tych podwójnych, bo tam tak samo. Tych dwóch, co za tym starym autem, co jechali. Wyłącznie chyba z tym starym, czy oni te stare auto wyprzedzali. Już nawet nie wiem. Tutaj. Skurwysyńskie, kurwa, cweluchy jebane. Widać, że kamery działają. Cweluchy? 05064. Ty kurwo śmieciu jebany. Kurwo jebana. Wyrobił się widać. Ten to wyrobiony był cweluch jebany. Za winkla, kurwa. To robią to, co najlepiej potrafią. Te kurwa ścierwa jebane. I cyk. Tą drogę zawsze celują. Rano, a czy rano, jak jechałem wcześniej, tak samo. W tą drogę, cweluchy. O kurwa. Jakiś posfel, kurde, jechał. 50. No. Patrzył może na ten, na radar, więc no mógł nie widzieć. Cweluchy! Ciąg dalszy. Cweluchy w akcji. Mija, tu skręca, nie? Tu się akurat mijam, tu cweluch skręca. No. Cweluchy, ura bura, cweluchy. Kamery i... Ciekawe, czy oni się wkurwiają, jak im ktoś telefon po prostu tam podsłuchuje, a czy podgląda, czy tam, no nie wiem, takie rzeczy. Czy uważają w ogóle na kamery, czy resetują telefony. Cweluchy pierdolone.